Elo, z tej strony Odsok, tu jest Tarduszek, ale go nie będzie na odcinku.
Już bo zepsułem trzy próby nagrania.
Tak, on zawsze już mi trzy próby. Dobra, mam nadzieję, że kojarzycie tą maskę.
Nie.
Bo ja nie kojarzę.
Nie, absolutnie.
<laughs> Dobra. Będziesz zapytacie, po co ja ją teraz zakładam. Z uwagi na to, że dzisiaj motyw tej czachy pojawi się niewielokrotnie, bo dzisiaj sobie omówimy serię o nazwie Murder Drones.
Zapraszam na Twitch TV /starduszek.pl.
Ty nie reklamuj się! Nie, nie.
Zapraszam na Twitcha.
Od kiedy ty streamujesz na Twitchu?
Mam jednego streama na Twitchu zrobionego z Dungeons. Jakby ja nie czaję jeszcze do końca, jak Twitch działa. Daj mi spokój.
Zabijcie mnie.
Ja dzisiaj właśnie na Twitchu będę. Jak ten, od tego nagrywa, ja dzisiaj na Twitchu będę streamował Overwatcha.
Zabijcie mnie. W ogóle w moich okularach widać OBS-a. W tle będziecie słyszeli Cult of the Lamb.
Mogę nałożyć słuchawki, nie będę słyszał nic.
<laughs> Dobra, przejdźmy do odcinka. Więc tak, jakiś czas temu robiłem dla was ankietę.
Nie coś sobie.
Znaczy ankietę, no, napisałem posta. Czy byście chcieli...
Ale ty wiesz, że w poście możesz zaznaczyć ankietę? I tak się ankietę robi?
Wiem, ale nie zaznaczyłem.
A, no to chyba, że.
Nie zrobiłem ankiety. A ja...
No czemu nie?
Nie wiem.
W ankietach więcej osób głosuje niż pisze komentarze pod postami.
No, nikt mi nigdy nie napisał komentarza pod postem. Ale łapki w górę lecą. Sasa Dartalo, wiem, że to od ciebie. Okej? To jest oczywiste.
Co to za reklama przypominająca bąka?
Nie wiem. Pies, mój pieseł tylko. Tylko mój pieseł. Pamiętajcie, jeśli macie psa, to nie możecie głaskać innych psów, bo to już podchodzi pod... To jest zdrada dla waszego pupila.
Tak, powiedz to ty powiedz Trychego. To głaskał ostatnio.
A, to nieważne.
<laughs>
Ja nie jestem hipokrytą.
Co? Absolutnie.
Nie. Nie jestem.
Ale jutro w Fortnite będą dostępni i nie mam mocni.
Czekaj, 3, ja nie mogę, nie mówcie, że on już odpowiedział. Tak odpowiedział. Dziękuję wam wszystkim, którzy odpalają się w fandomie moim na kanale.
Jakby autentycznie tam u niego na kanale to są dwa najbardziej gryzące się fandomy ever.
<laughs> Dokładnie.
Jakby fandom Undertale'a i fandom FNAFa to.
Widzę panie Springtrapie. Ja tutaj właśnie mogę wam pokazać dowód. Muszę wyłączyć kamerkę.
Dowód zbrodni.
O. Tutaj widzicie. Tu jesteśmy pod tym postem z moim rysunkiem Ena z tej serii. Chcielibyście...
Czy się zżygam?
Hej, chcielibyście odcinek poświęcony dla serii Murder Drones? On odpowiedział, tak, byłoby coś nowego. Zapytałem się, czy znasz tą serię. Tak, fajna na seria. 7 minut temu odpowiedź.
Ja tam coś tam kojarzę, tyle co na TikToku widziałem, ale...
I tyle, co obejrzałeś ze mną ostatniego odcinka. Ta walka z tym pseudonardem.
Ushi.
No. A dobra.
Dyń. Nie ma dyń.
Więc tak. Może sobie omówimy w tym odcinku pilota.
B.
Odcinek pilotażowy. Po jakże długim wstęp...
Próbuję wychwycić aktualnie, gdzie, jaką orientację twoja kamera jest, żebym mógł machać na tą na odcinku. O, dobra, w tą stronę, dobra.
Shut up!
No ja siedzę przy swoim studiu.
A dobra, jeszcze chwilę. Ja już zdejmę tą maskę, bo naprawdę uduszę się w niej. Takie życie. Zanim to ja muszę się przyznać, że nie jestem pełnoletni, nie widać to po mojej mordzie.
Co nie powiesz? O, Bogdan ma wyższy level. I lutownica, dobra.
Słuchajcie, to jest postać, która teraz jest nowym motywem przewodnim na moim drugim kanale. Starro. Mam nadzieję, że ładny.
O!
Rysowałem go 3 godziny na plastyce.
Ej, patrz to.
No to. Boże święty.
To ma minus 40 do wiary.
Zajmijmy się pilotażowym odcinkiem. Pilot rozpoczęła się tym, gdzie Uzi przedstawia nam historię robodronów.
A bo to Charlie tu.
Że stworzyła ich firma JC Jason in Space.
Ty, jak kiedy będę mógł robić streamy na Twitchu z Kultu kanał, to... Mam ten stół kontra Twitch chat.
Dobra.
Jak to się opcja kamera?
No i mówisz, że oni że nie byli dobrze traktowani, ale nie, ostatecznie się nie zbuntowali i nie zabili ludzkości. Oni sami to dobrze zrobili.
O!
O, widzimy teraz.
Zostawiam to. To się przyda.
No i pokrótce robodrony z Copernine'a, czyli planety, na której dzieje się główna akcja serialu, stworzyli własną cywilizację. Żyli sobie długo i żyli sobie spokojnie, miło, cieplu. Oni nie odczuwali temperatury, planeta cała zamarzła. W końcu jądro już nie istniało. Dobra. Aż w końcu zleciała kapsuła. Z tej kapsuły wyszły trzy, jak to wtedy było nazywane, mordodrony, które zaczęły mordować, a robodrony schowały się za grodziami. I Uzi mu właśnie przeoczyła na to, że i stworzyła railguna, by ich zabić.
Ej, mam takie pytanie.
Co?
Odpalamy zatrzymanie czasu na krucjatach?
Okej. Ma to sens. Dobry pomysł.
Nie, to w sumie właśnie nie ma sensu. O to chodzi właśnie, że...
To oszustwo.
No tak trochę.
Dobra. Wracając. No i ona to przyniosła ten railgun do szkoły. I właśnie w szkole to była prezentacja. To, co ona mówiła, to była prezentacja. A potem się dowiadujemy, przynajmniej w polskiej wersji językowej, bo w angielskiej to jest chyba o arbuzie, że oni mieli przygotować ten, no, jakąś pracę o kupowaniu cebuli.
Dobra, fajnie, ale jak to się odpala tryb streamera w tej grze?
Nie wiem.
No szczerze bym sobie chciał z widzami na Twitchu pograć sobie w Cult of the Lamb.
Jeśli będą mieli kolor. Ale dobra.
Oni nie muszą mieć Cult of the Lamb najlepsze jest to, żeby grać.
Aha, dobra.
Oni mogą grać Twitchem.
Dobra.
Ze mną w Kulta.
Okej. A dobra.
Ale nie wiem, jak to działa, więc ja nie powiem.
No i
Jak to zrobić.
Uzi odpala ten railgun, by pokazać, że działa. Tylko że wybucha, kuźwa.
I nie działa. I nie działa. <laughs>
No tak. Widzimy ją potem w tam chyba u higienistki. Nie wiem, nie widzimy tej higienistki. Ma bandaże na sobie, przychodzi jakiś robodron. Teraz nie pamiętam, jak on się nazywał. No i oni tam chwilę rozmawiają. Daje się nam poznać ten typek jako, no spoko, typek jakoś nie jest zły dla naszej głównej bohaterki. Pogłem naszą główną bohaterkę albo nie znają, albo się z niej śmieją. Albo się jej boją.
Ale nie dla Uzi.
Dokładnie. No i dowiadujemy się, że ona jest córką Kana. Osoby, która zrobiła trzy grodzie zabezpieczające ich przed mordodronami. I dowiadujemy się, że też jej ojciec narobił jej dużo kompleksów. Super ojciec. Co tu dłużej mówić?
Lucyfer i tak gorszy ojciec.
<laughs> Lucyfer to on w ogóle nie uczestniczył w życiu Charlie.
Mówię, że jest gorszym ojcem.
Karls Great Dad pokazuje, że jednak był dobrym. Alastor byłby gorszy. Nie ukrywajmy, Alastor to wszystko robił, miałby wkurzyć Lucka. Ja był tak bardziej dla Charlie. A Lucyfer się starał, on kochał Charlie. W końcu zrobił jej dwie zabawki. Ale dobra, to miał być odcinek Murder Drones, a przeszliśmy na Hazbin Hotel. Dzięki, Starduszek.
Nie wiem,
No. I zamknij się już.
Zawsze do usług.
No i dobra.
Chcecie zmienić temat? Zadzwońcie do mnie.
Dobra, przynajmniej będzie część komedyczna w tym odcinku. Dzięki. No i później Uzi wstaje o 3 AM. Springtrap
Trzeciej rano. W Polsce jesteś.
A ja mówię tak po fnafowemu.
No po FNAF-owemu to po amerykańsku jesteś w Polsce. O matko. No to teraz ten boss jest kurde ciekawszy.
No i. <laughs> O. <laughs> Powodzenia z tym kurczaka.
Dobra, ja to robię.
Powodzenia.
Ja to robię.
Dobra, shut up.
Jak tego nie zrobię, to najwyżej kiedyś sobie zrobię streama z tego, ale nie, no ja to robię.
Dobra. No i później. No podkradła kartę dostępu do tych grodzi. Kiedy próbuje przejść przez pierwszą gródź, za grodzią stoi jej stary, który pierwszy chce. On się pyta, co ona robi, gdzie idzie. Pierwszy ona chce ściemnić, że tu cytuję, wymykam się na randkę z chłopakiem, którego mam, którego absolutnie mam, czy tam w innych słowach. Nie wiem, ja to oglądałem po polsku.
Po kumanie nastolatki.
Tak. On co nie uwierzył, potem powiedziała, że...
Ale tak to jest boss straszny.
Potem skłamała jemu, że idzie, chce zbadać od zewnątrz pierwszą gródź, porobi bardzo naukowy projekt do szkoły. Wielką gródź. Jak w klasie ma się zmniejszyć ta gruź, nie wiem. Albo...
Jeszcze gorsza nazwa to robię odsok wymyśli, nie? Przysięgam.
No. Stary się dowiaduje, ucieszył się i mówi, że mają takie bardzo dobre grodzie, że nie muszą uciekać i przy okazji zakończył cierpienie nie matki Uzi, która została zabita przez mordodrony.
No dobra, da się cofnąć, dobra, powiem, łup, nie zrobię.
Welp.
Dzięki Bogu, dobra.
No i później skończyło się na tym,
Że idę dlaczego robić.
że przeszła. Poszła do gniazda mordodronów, czyli takiej sterty ciał robodronów, wokół których jest zamknięta kapsuła, którą zaczęli. Kiedy wchodzi, znajduje część potrzebną do tego railguna, żeby zaczął działać tak, jak ona chciała. Ale wtedy przelatuje Mordodron 1. No i muszę jakby to powiedzieć. Znajduje Uzi i zaczyna atakować. Walcz Uzi po tam małym starciu Strzeliła mu w ryjca. Tym railgunem tak, że usmażył mu cały ryj, nie było nic. Ale po chwili stał. Wzięła rękę robodrona i tak przywaliła solidnie temu robotowi. A on wtedy powiedział: czy ty właśnie nie walnęłaś tą ręką? Okazało się, że jednak nie pojmował, że Uzi jest celem. I zapytał się, czy jest nową członką zespołu. A potem się przedstawił, że nazywa się N. Potem skłamał jej, że jest dowódcą, ale tak naprawdę powiedział, że tak naprawdę nie jest i już wszystkich uważa, mają go za ofermę. Biedny N.
Nie oszukujmy się, zachowuje się jak taki.
Przynajmniej nie jest ciekawy, przynajmniej śmieszny.
A ja nie mam nic do Ena, nie? Jakby, ale ja tylko stwierdzam fakt, on się zachowuje jak cymbał.
No, on jest fajny. Ale pocieszny jest.
Kurde, już drugi raz się bije z żabą na tym postraszu. Halo, bossy się powtarzają.
<laughs> No.
No teraz, ale ten ma teraz więcej HP.
No i później tę krótką rozmowę w kapsule, gdzie Uzi namawiał.
A nie, to jest inny.
No nie, czekaj, pierwsza było tak, że przedstawiał członków za ekipę. Czyli mamy V, ukryte Crasha Ena, tylko że V tego nie wiedziała. Chyba. Nie wiem. Tak szczerze, tylko chuj nie wiem, bo to później nie wraca. <laughs> To przez to w innych odcinkach nie pojawia się. No. My dowiadujemy, spotykamy też, dowiadujemy się o Jay, dowódczyni, która jakby mogła, to by zabiła Ena.
Boski miecz.
Zajebiście. No. Bo po tym jak En przedstawił jej ekipę, której jeszcze nie było, byli na polowaniu, Uzi namawiała go, że co jeśli wykonają to zadanie? Co się z nimi stanie? Kapsuła okazała się statkiem kosmicznym, ale poniesionym i
Albo on tylko
kurs tylko tam. Uzi mówiła, że chyba tam robotdronów. A w ogóle dowiedzieliśmy się, że mordodrony to nieprawdziwa nazwa chyba. Po demotywatory. A nazywa swój gatunek demotywatory. No i później
Nie ma to jak to, że Heket, kurde, przywołuje bossów w filmie.
No. Dobra. Później. Więc no. J i V wracają, Uzi ucieka. Enowi przewracana jest pamięć. Znaczy z tego, co się stało przed 3 godzin, bo zapomniałem wspomnieć, że kiedy on tam nie rozmował, że Uzi to cel, to stracił wspomnienia z 3 ostatnich godzin i nie mógł rozpoznać, czy to cel, czy nie.
No nie.
I potem się zjarzył i poszedł za Uzi, bo miała broń i nie chciał, żeby strzelała tą bronią do V. To jest jeden odcinek, w którym ten wątek, tym, że N ma crusha na V pojawia się.
Liczyłem ataki i przegrałem.
Także tak to było.
Miałem Godly Sworda, a Heket miał dosłownie 1/4 HP.
Dobra. No i kiedy drzwi w grocie się zamykają, bo Uzi zamknęła i wróciła. Jednak N przytrzymał w grodzie, otworzył je
A już nie mogę tam wrócić.
i zaczął mordować. Po krótkim czasie, kiedy N tam gonił Uzi, przychodzi jej stary.
Idę
Zastanawia się, dlaczego, co się stało, co Uzi zrobiła. Aż w końcu wbija na ekran N, bo gdzieś zniknął. No i Kan myśli, że Uzi sprowadziła mordodrona. I teraz staje przed wyborem. Albo ocalić swoją córkę, bo spadł, opuściła ten railgun, bo N wytrącił i przy okazji uratować życie Uzi, albo uciec. Jak myślicie? Dobry ojciec co by zrobił? Proste! Porzuciłby ją. Kan jest jak ostatnią łaź zamyka ostatnią gródź i idzie. Aż w końcu wbija V i J. N odrzuca Uzi, żeby nie widzieli. J gratuluje Nowi za to, co zrobił, że w końcu coś pożytecznego zrobił. V wtedy mówi, że gratuluje, nigdy nie udało jej się że nie udało się nigdy przebić przez te grocie. No i one chciały przejść wentylacjami. Ale w końcu tam pytał się Jay, czy wiedzą, co się stanie, jeśli zrobią cel. A Jay to uznała za wątpienie w zarząd. W sumie ma to sens. I chciała go zabić. Porzuciła go. Na pastwę śmierci. Prawie by zabił. Zginął. Ale Uzi pomogła mu, kiedy wszystkie robodrony były zamknięte w rogu, pod koniec tam w strefie ewakuacyjnej wbija Uzi i N.
O, i tutaj taki piękny tekst od Ena leci do Jay. Jay, jesteś niemiła, ale nie musisz być. To konstruktywna krytyka. Cudowne. Piękna krytyka, N. Punkt na ciebie. No i rozpoczyna się potem walka, którą ostatecznie wygrywa Uzi. I N. Uzi wtedy gdy mówi do swojego starego, że sprowadziła tu Murder Drony przez przypadek, a ten ją celowo porzucił. I że to nie jest żadna hiperbola, jak to było tydzień temu. Uzi, świetna hiperbola masz tam. No i ona mówi, że zrobi to za niego. Odesłała się na wygnanie. I...
Ciekawe, czy ta karta będzie działała w to pelerynku.
Nie wiem.
Oto.
A co to jest?
Leczy mnie po każdym bossroomie do fulla.
Aha.
Aż to się chyba dam obić na bossie jakimś, żeby to przetestować. Czy na tej pelerynce to zadziała.
No i poszła,
Wróć.
jak to sama powiedziała, na wygnanie. Po prostu poszła, szła dalej z Edem. I potem taki piękny tekst. Kiedy słońce wstaje? Endo Uzi krzyczy. Ja tu zostanę, bo słońce mnie zabija. Miłego rozwinięcia postaci. W ogóle strasznie mi się podoba, jak oni przełamują tą czwartą ścianę i mówią...
Bawię się w Deadpoola.
Co tak jakby, no. Dosłownie taki... W ogóle glitch. Twórco. Który był Ale nie, Glitch tylko wspiera niezależnych twórców.
Twórcy, bo to jest całe studio.
Twórco Murder Drones. Dobra robota, kuźwa! Glitch, dziękuję za to, że udostępniłeś tą serię. Pomogłeś w produkcji. I dodajcie Murder Drones na Netflixa. Dodaliście na Amazing Digital Circus.
No właśnie, ja mam Digital Circus.
Tak, ja niedawno co patrzyłem, jeszcze nie ma żadnego odcinka. Ciekawe, czy teraz odcinki będą chodziły szybciej, jak ten Netflix będzie pomagał.
Znaczy Netflix to tylko udostępnia, tak samo jak ten Hazbin.
Ale tam Hazbina jest pomoc od studia A24.
No dobra, no ale w dalszym ciągu jest to ten na Prime.
Ale Prime promuje to jeszcze, Hazbina. Na swoim kanale. No i dalej. No.
Bo jak każda produkcja, którą mają na ten,
Tak, żeby po prostu kupili subskrypcję u nich.
no żeby to powiedzieć, to mnie wkurza niesamowicie o tym. To co tutaj, kurna, tak hojnie?
<laughs>
Bez walek za bardzo.
To nieźle.
Co tak hojnie?
Dobra. I tak, to był... A, jeszcze tam Uzi stwierdziła, że typowy bot maszyn i chce zabić ludzi.
A potem mamy zgon na Copper Nine'a z kosmosu i trzy statki, którym przeciął N, V i J, lecą na Coppera. Na Copper Nine'a. Co ty robisz, Duszek?
Wajbuję se.
No i to był cały pilotaż Murder Dronesów, czyli przy okazji pierwszy odcinek. Polecam obejrzeć, na Studio Greenwich jest. W ogóle 2 lata już ma. 2 lata ma już ten pilot. Znaczy no cała seria ma 2 lata. W 2022 zaczęła robiona. Ma tylko 8 odcinków. No i tak, mogę stwierdzić to, że V, N, Uzi to bardzo ciekawe postacie, fajne. V ostatecznie przechodzi na drugą stronę, to później. Polecam sobie samemu obejrzeć, ja tam będę nagrywał recenzję. Będę w skrócie opowiadał o tych odcinkach właśnie od pilota do ósemki. A w końcu zajmiemy się takimi tematami z tej serii, jak omówienie postaci, jak mi się odczuło tę serię. A i możecie pisać też w komentarzach, jak wy oceniacie, jaka jest wasza topka postaci, jeśli obejrzeliście. Springtrap, mówię to głównie do ciebie. W ogóle bardzo mi się podoba to, że mam dwa <laughs> rącza się community u siebie. FNAF. Reprezentant z Undertale'a. Sans Undertale. Reprezentant FNAF. Springtrap. Reprezentantka Hazbin Hotel. Diablica.
A ty była zna Hazbin w ogóle?
Nie.
No właśnie.
A diabeł diabłem.
Ja był tkwi w szczegółach.
Dokładnie. Ewentualnie Halloween, bo tam pojawiły się diabły.
Nie, to wszystko jest w piekle się dzieje. Wszystkie z tych seriali się dzieje w piekle, nie wiem, to swoją drogą.
Tak. Dobra, no i co tu mogę wam powiedzieć na koniec, to, że lubię Lego. Czy mam jakąś tak...
No Living Logów tego nie będę miał, to nie DST.
Czy mam tak... Czy mam część, którą bym mógł... Mam jakiegoś figura, którą bym mógł się pochwalić? Nie wiem, mogę się pochwalić tylko hełmem klonów z fazy pierwszej. Chyba tylko tym. Ewentualnie Garmadonem z pierwszego sezonu Ninjago. Bym mógł się pochwalić.
No Skull Necklace.
Albo bym mógł się pochwalić tym.
Ja mogę się pochwalić darmowym Skull Necklace'em.
Ja sam mogę się pochwalić Fivesem. No. To był ostatni, to był tyle z dzisiejszego odcinka o Murder Drones.
Demon.
Mam nadzieję, że wam się spodobał. Traktujcie to jako podcast.
Dobra, mam, czekaj. Zaraz mam Busruma, ja mam trzy serduszka, zaraz zobaczę, czy ta karta mnie wyleczy.
Więc tak. Dziękuję wam za obejrzenie. Wbijajcie na kanał Staruszka Games, kanał SmokStew, no i na jego Twitcha i na konto moje drugie Epic Star Odsok.
I na mojego Twitcha zapraszam.
Undertale tam jest. Jeśli chcecie osobny kanał z FNAFa, to mogę go zrobić. Na 500 subów.
O Boże, te witnessy.
Walka ze spawnerem. Z Minecrafta, dosłownie.
No. Kociołek, mogliście kociołek z Dungeonsów.
I mam szczur.
Dobra, no to.
Au, Jay! Dość często jesteś niemiła, a nie musisz. To konstruktywna krytyka.
Ładnie.
Haha, dzisiaj jestem dzikim, zbuntowanym demontywadronem. <clears throat>
Sprowadziłam tutaj mordodrony przez przypadek. Ty umyślnie zostawiłeś mnie na śmierć, zamiast we mnie ten jeden raz uwierzyć! I tym razem nie jest to żadna hiperbola, jak było tydzień temu!